Cześć! Zapraszam Was na pełen obszerny test tego samochodu na kanale, a to jedynie short sneak peek tego, co czeka Was w pełnym szczegółowym teście. Na początek kluczyk i czcionka na nim, która przypomina mi bardzo markę Porsche. Jeśli chodzi o zapożyczenia z innych marek, to tutaj na pewno Chińczycy wzorowali się fontami na Porsche. Wewnątrz samochodu mamy niesamowity luksus, który kojarzy się bardziej z Mercedesem, Lexusem. Zresztą są rozwiązania tutaj, które żywcem przypominają mi moją X W dwieście pięć, czyli C-klasę Mercedesa, którą kiedyś prywatnie jeździłem. Przepastna panorama, otwierana, trzy rzędy siedzeń, kapitańskie fotele, wentylacja, grzanie. Wszystko to Wam dokładnie zaprezentuję, opowiem, jak to wygląda, jak to funkcjonuje w pełnym materiale. Z tyłu samochód prezentuje się bardzo ładnie, bardzo ciekawie. Jest to kapitalne auto, które cenowo może konkurować z Dacią w najbogatszych wersjach, ponieważ obecnie kosztuje sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt kilka tysięcy. Na wyprzedaży rocznika mamy też instalację gazową L P G za złotówkę. Mamy też pakiet ubezpieczenia O C A C za złotówkę, czy tam w cenie auta, nazwijmy to. Samochód jest niesamowity, jakością wykończenia absolutnie kasuje jakąkolwiek konkurencję na naszym rynku. O reszcie plusów i minusów dowiecie się w pełnym materiale. Zapraszam, bo film już pewnie jest na kanale.